Tylko właściwie cały w tej chwili biznes w ogromnym stopniu opiera się o networking. W związku z tym sens udziału w tego typu konferencjach istnieje choćby ze względu na networking.
Z jednej strony to jest źródło pewnej dodatkowej wiedzy, bo trzeba powiedzieć, że rzeczywiście podczas prelekcji i paneli pojawia się tutaj bardzo dużo takiej wiedzy, którą pewnie trudno byłoby wygrzebać z książek czy jakichś materiałów, które pojawiają się w mediach. To są często takie smaczki, które ktoś z panelistów gdzieś wyszukał.
Warto wymienić się poglądami, choćby, bo kreuje też rzeczywistość opinie ludzi, opinie fachowców. Oni kreują też troszeczkę rzeczywistość i to mamy koniec roku, to jest jak najbardziej właściwy moment na podzielenie się takimi refleksjami.
Można obejrzeć się i zobaczyć, czy sąsiad ma takie same problemy jak ja mam. Można z tym kimś pogadać, można się zastanowić nad jakąś wspólną robotą, tak? Co z tym zrobić mamy.
Jest to doskonałe miejsce do wymiany doświadczeń, do wymiany poglądów, doskonałe miejsce na rozmowy biznesowe. System, który jest udostępniany przez organizatora konferencji, pozwala na umawianie spotkań, nawiązywanie relacji biznesowych. Jest to szalenie pomocne na rynku deweloperskim.
Jest to jedyna tak prestiżowa konferencja, myślę, że najlepsza na rynku, gdzie najwięksi gracze tego rynku, zarówno jeśli chodzi o sektor finansowy, jak i sektor deweloperski i pośrednictwa w obrocie nieruchomościami się spotyka. Wymienia informacje, wymienia opinie, słucha nowych doniesień, ale także poznaje nowe badania.
Ten program oprócz tego, że działa Na psychologię nabywcy, działa również na psychologię bankowca. Ten program ma bowiem zwiększać wkład własny kredytobiorców. I jest wykluczone, że nieoficjalna polityka banków będzie taka: poczekajmy na program MDM ze zwiększaniem akcji kredytowej, przyhamujmy akcję kredytową, a jak ruszy MDM, to jakość naszego portfela związana z tym, że udział własny będzie wyższy, będzie lepsza. I to jest naprawdę duże zagrożenie.
Jeśli nie będzie jakiegoś poważnego uderzenia kryzysu, czy to w Polsce, czy to w strefie euro, czy w Unii Europejskiej, to jest szansa na to, że bankowcy troszeczkę te zasady zliberalizują zgodnie z tym polem na dodatkową liberalizację, które dostaną od Komisji Nadzoru Finansowego. Z drugiej strony no, mamy i na pewno będziemy mieli do czynienia z serią obniżek stóp procentowych, to także powinno spowodować, że taka zdolność kredytowa przeciętnej polskiej rodziny będzie rosła.
W segmencie popularnym mamy do czynienia z największą konkurencją i tutaj ten pęd za obniżaniem ceny powoduje, że inni deweloperzy budują w coraz gorszych miejscach, coraz mniej akceptowalne dla klienta.
Kupowali na rynku pierwotnym mieszkania. Po raz pierwszy od 4 lat odwróciła się tendencja, że było więcej domów niż mieszkań. Bo więcej mieszkań w tym roku niż domów, tak? Zbudowanych, kupionych. I to głównie rynek pierwotny. Małe mieszkania między od 20 w zasadzie 5 do 60 metrów.
Widzimy bardzo dużą tendencję odchodzenia od budowy domów metodą gospodarczą. Kupujemy mniej działek, kupiliśmy w 2012 i planujemy na następny rok też mniejsze zakupy, jeśli chodzi o działki. I mniej osób podejmuje się budowy domów, więc ten segment domów w tej chwili wygląda jako taki bardzo mocno okrojony, ze złymi perspektywami na 2013 rok.
Nie ukrywajmy, że będziemy mieli do czynienia z dalszymi spadkami cen. Pytanie tylko, jak te spadki będą głębokie. W trakcie dzisiejszej konferencji wiele osób pytanych na panelach twierdzi, że te spadki będą nie wyższe niż 5% i można się z tym zgodzić, że to nie będą spadki dość duże, to będą spadki umiarkowane, dosyć głębsze, jeżeli chodzi o mieszkania o większych powierzchniach, słabszych lokalizacjach, mieszkania wybudowane w starszych technologiach.